Dzień dobry, nazywam się Alicja Szczypiorska, a to jest Message for You. A dzisiejsza wiadomość jest taka. Wyeliminuj ograniczające cię przekonania. Uwierz w magię i własną moc. Trzymaj się tego. No właśnie. Czasami przekonania, które mamy w naszej głowie albo w podświadomości, służą nam. Pomagają nam właśnie osiągać nasze cele, nasze zamierzenia. Pomagają nam zdobywać to, czego pragniemy. Ale przychodzi taki moment, kiedy warto sobie uświadomić, czy w każdym obszarze, który jest dla nas ważny, te przekonania rzeczywiście nam służą. Bo zobaczcie, na przykład, kiedy myślimy i powtarzamy, o teraz to jest trudno, jeżeli chodzi o rynek pracy. Ty, czy to jest twoje przekonanie, czy to jest po prostu jakaś opinia, która, w którą tak naprawdę nie wierzysz? Zastanów się, dlatego że jak zaczynasz to mówić, to często tak się dzieje. A przecież nie ma obiektywnej rzeczywistości. Każdy z nas widzi swój świat przefiltrowany właśnie przez swoje przekonania, programy, czasami ograniczające przekonania. I dlatego warto zastanowić się, czy te przekonania nam służą, czy raczej, jak w stadzie baranów, idziemy i nie zastanawiamy się, tylko bezmyślnie często powtarzamy cudze myśli. Do takiej refleksji dzisiaj gorąco zachęcam. Uwierz w swoją moc. Po prostu rób swoje. W zgodzie ze sobą. Warto. To jest Message for You i do zobaczenia już wkrótce.